Do dwóch. Odlicz.
Raz, dwa, raz, dwa,
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Dwuszereg. Twórz. Spocznij. Pokryj, wyrównaj. W lewo. Zwrot. Trzy kroki na wprost marsz. Spocznij. Jeden krok w tył marsz. Kolejno. Odlicz.
Raz, dwa, trzy, cztery,
pięć, sześć.
Szeroko równaj. Szereg. Twórz. Do trzech. Odlicz.
Raz, dwa, trzy. Raz,
dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Trzy szereg. Twórz. Spocznij. Pokryj, wyrównaj. W lewo. Zwrot. W prawo. Zwrot. W prawo. Zwrot. Jeden krok na wprost marsz. W lewo. Zwrot. Spocznij. W lewo. Zwrot. W lewo. Zwrot. W prawo. Zwrot. W tył. Zwrot. W tył. Zwrot. Spocznij. W lewo. Wróć. W prawo. Zwrot. Spocznij. Druhna Paulina.
Jestem.
Druhna Irina.
Jestem.
Wystąp. Dziękuję, wstąp. Baczność. Spocznij. Druhna Natalia.
Jestem.
Wystąp.
Dziękuję, wstąp. Druh Krzysztof.
Jestem.
Wystąp. Dziękuję, wstąp. Kolejno. Odlicz.
Raz.
Dwa. Trzy. Cztery.
Druh Piotr.
Jestem.
Wystąp.
Mhm.
Dziękuję, wstąp. Druhna Tatiana.
Jestem.
Wystąp. Dziękuję, wstąp. Całość, baczność. W szeregu frontem do mnie zbiórka. Spocznij. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Kolejno. Odlicz.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. Dziesięć. Jedenaście. Dwanaście. Trzynaście.
Do dwóch. Odlicz.
Raz, dwa, raz, dwa.
Raz. Dwa. Raz. Dwa. Raz. Dwa. Raz. Dwa. Raz.
Dwuszereg. Twórz. Spocznij. Pokryj, wyrównaj. Tak, ręce za sobą. Kolejno. Odlicz.
Raz, dwa.
Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Niepełne.
W prawo. Zwrot. Spocznij. Całość. W miejscu marsz. Lewa, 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 lewa. Naprzód, marsz. Lewa. Całość, wróć. W tył, zwrot. Całość. W miejscu marsz. Naprzód, marsz. Wolny krok. Szybki krok.
Trzymać równo szeregi. Całość. W lewo zwrot. W lewo zwrot. W tył zwrot. Prawo zwrot. Prawo zwrot. Całość stój. W tył zwrot. Spocznij. Pokryj wyrównaj. Całość. Naprzód marsz. Całość od czoła stój. Naprzód marsz. Całość od czoła stój. Naprzód marsz. Całość stój. Naprzód marsz. Kolumnę twórz. Całość stój. W lewo zwrot. Spocznij. W lewo zwrot. Spocznij. Całość. Naprzód marsz. Lewa, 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 lewa. Kolumnę trójkową twórz.
Całość. Od czoła, stój. Zwrot. Spocznij. Pokryj, wyrównaj.
Trzymaj się.
W lewo. Zwrot.
Sorry.
Wróć. Kolejno. Odlicz.
Jeden. Przez lewo.
Wróć. Kolejno. Odlicz.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery.
Pięć.
Sześć.
A, sześć w tą stronę.
Szereg. Twórz.
Sorry.
Dwuszereg. Twórz. Raz. Tu. Wróć. Ok?
Nogi.
Nie na...
Czekajcie, czekajcie, bo dziecko idzie.
Musisz tamtędy iść.
Idź tyłem tam przy drzewie. Dzięki.
Fajnie, super.
Też to jest dobre. Światła Jupiteru i tak dalej.
Przyrzeczenie będziesz chciała.
Dziękuję, wstąp. Wróć. To jeszcze raz. Przez lewe ramię. A, pardon, pardon, dobra. Mój błąd, mój błąd, mój błąd. To jeszcze raz. Kolejno. Odlicz.
Raz, dwa.
Raz. Kolejno miało być.
Całość. W tył, zwrot. Ok.